Cześć, tu Izula. Witam Was na moim podsumowaniu grudniowym, jak i całorocznym. Będą niespodzianki, których na przykład nie pokazywałam na Instagramie albo na YouTubie również przestałam nagrywać różne filmy, także teraz je pokażę różne moje dzieła <laughs> akwarelowe, z kolorowanek. Pooglądamy, powspominamy, co było i pochwalę się Wam, ile udało mi się namalować, zmalować. Głównie grudzień, tak? No i jedynie pojedyncze takie różne rzeczy, które mi się na przykład podobały, a nie pokazywałam ich jeszcze. Tutaj jest sowa z inspiracji Tani. Miss Nice Day, tak, ona się tak, taki ma nick na Instagramie, Miss Nice Day. Słuchajcie, ona tam pokazuje w 4 krokach, jak namalować taką akwarelę. Bardzo mi się to podobało, robiłyśmy jeszcze na live'ie z Mariolą drugą sowę, troszeczkę inaczej mi wyszła, tutaj z ciemnym tłem. Pokażę Wam jeszcze takie małe ćwiczenia, które robiłam z dziewczynami z Przetwórni Wspomnień. Tutaj uczyłam się malować ostrokrzewu i takie gałązki sosnowe, akwarelą wszystko. Jak i też kolorowałyśmy z córką kolorowanki markerem, losowym markerem. Także losowałyśmy markery, losowałyśmy też kredki i tak właśnie powstawały takie różne kolorowane przez nas obrazki. Polecam taką zabawę z dziećmi. Teraz wolnego dużo czasu jest, czyli film jest dostępny również na moim kanale, możecie sobie tam zerknąć i poszukać inspiracji. Tutaj robiliśmy kartki różne świąteczne, to jest przykładowa taka z krasnalem. To jest listopadowe wyzwanie, natomiast to było zaskoczenie dla mnie samej, ponieważ pierwszy raz malowałam ptaszki i tutaj są dwie takie propozycje, ale je pokazywałam na Instagramie, można sobie też tam zerknąć. Zachęciło mnie do tego wyzwania w Artzoomie z Agnieszką Trocić dziewczynami, przede wszystkim ten zimorodek. I tak oto on mi wyszedł. Ok. Pokażę Wam również kolorowanki, które mnie zainspirowały do powstania różnych też prac. Tą też pokazywałam na Instagramie, można sobie zerknąć, jest tam zdjęcie. Tutaj w tych lampach do nagrywania one troszeczkę inaczej wyglądają. Natomiast użyłam tutaj markerów Ohuhu i kredek Faber-Castell. Bardzo lubię tą technikę łączyć i sobie w ten sposób spędzać czas na kolorowaniu. Tutaj pokażę Wam kilka ilustracji, które kolorowałam w maju. Nie pokazywałam większości z nich nigdzie. Są to głównie syrenki z Mermay.
To można zobaczyć również na Instagramie w poście. To jest chyba jedna z ulubionych ilustracji i moich, i waszych, bo widzę, że lajkowana jest fajnie. Tu zaczęłam taki, ale nie skończyłam. Tutaj też takie do dokończenia jeszcze. Niektóre są przez córkę kolorowane, bo to też losowałyśmy i kolorowałyśmy. Tutaj taka wodna i ruda. Tutaj głównie używam cały czas markerów Ohuhu i kredek. Tutaj są farby akwarelowe plus kredki i też taka farba opalizująca na księżycu i na ogonie syrenki. Też widzę, że jest bardzo lubiana. To było do tematu, między innymi właśnie jak resetujemy się. Tu jest druga moja taka syrenka. Też ją zrobiłam tutaj z tym złocistym kołem w tle. Tutaj w takich kolorach. Tak maj słynie z tego, że się właśnie rysuje te syrenki różne, koloruje, rysuje. To ja postawiłam w tym roku w ten sposób, to postanowiłam to zrobić. Tutaj kolejna kolorowanka, którą też kolorowałyśmy z losowania kolorowanek. To była moja wersja. Pokażę Wam jeszcze z tego samego, to było w kwietniu, ja potem ich nie pokazywałam, jak pokolorowałyśmy, to kolorowała córcia moja. Miała jednorożca wylosowanego. I ja jeszcze miałam wylosowaną z takiej kolorowanki, którą też jeszcze nie pokazywałam jej nic pokolorowanego, natomiast jest przegląd kolorowanki dostępny też na kanale. Taka była właśnie kwietniowa moja kolorowa kolorowanka. Słuchajcie, jak już wiecie, lubię też kolorować, jeszcze Wam tu pokażę. To była właśnie też do tej kwietniowej druga Ady wylosowana. Też jednorożec. A jak już wiecie, też możecie zauważyć, że lubię łączyć kropki. Tu jest wersja szwedzka, tu jest wersja polska, ponieważ ja oprócz tego łączenia kropek jeszcze je, w sensie te obrazki, koloruję albo kredkami, albo słyszycie ten dźwięk? Tak, to są kartki kolorowane, to jest, no papier nie jest jakiś wymagający, więc to wygląda w taki sposób, że te kartki się wyginają pod wpływem farby, natomiast to w żaden sposób nie przeszkadza mi w zabawie.
Tu głównie cienkopis i potem albo kredki, albo właśnie akwarele. Tutaj markerów nie używam, żeby nie przebijało na drugą stronę, bo niestety markery przebijają przez takie cienkie kartki. Tutaj takie fajne jabłko mi wyszło. Tutaj są napisy w tej książce, w tej kolorowance w różnych językach świata. Miłość i pokój. Tutaj taka ważka była. Tutaj taki fajny ten okładkowy gołąb. Miłość i pokój w różnych językach świata. Naprawdę w różnych. Tu delfiny, łapacze snów. I słuchajcie, to jest kolorowanka, którą również zrobiłam całą w tym roku. Bardzo fajna. Bardzo mi się podobało kolorowanie tych kolibrów. Zobaczcie, no najpierw usiąść chwilę, połączyć sobie te numerki, a potem wziąć farby, kredki i pokolorować sobie. I to też jest właśnie jedna z moich skończonych w całości książek w tym roku. Tutaj na przykład jest takie origami fajne. Nie wszystkie pokolorowałam, ale wszystkie połączyłam, więc jakby jest zakończona ta książka, ponieważ ja ją liczę jako połącz kropki, a nie kolorowankę. A widzicie, tu jest na przykład znak. Możemy sprawdzić, co oznacza. Jest tutaj spis treści na końcu. I to jest po japońsku miłość. Po japońsku? Tego nie zdążyłam zerknąć. Tak, po japońsku miłość. Tu są już same połączone kropki. Tym akcentem z tej książki skończę ją pokazywać. I pokażę Wam teraz grudniową, którą zaczęłam. I zaczęłam też ją od tego, że koloruję. Chciałam najpierw wszystkie obrazki zrobić monochromatycznie, czyli jeden obrazek, jak już połączę kropki, i to pokolorować jednym kolorem w różnych po prostu odcieniach. To jest jedna farba w różnym natężeniu. Natomiast to dopiero zaczęłam się w to bawić. Można też zobaczyć rolki w tym temacie u mnie na Instagramie i shorty na YouTubie też dołączam. Tutaj ta papuga jest pokazana.
Tutaj mam tukana, który też jest pokazany. Tutaj robiłam sobie teraz wieloryba. Bardzo lubię też motyw wielorybów. Wiecie, woda, niebieskie, błękity. No to wiadomo, tutaj połączyłam już prawie wszystkie te kropki, natomiast będę je sobie kolorować dla zabawy. I pokażę Wam kolorowankę, którą zaczęłam w styczniu i gdzieś po drodze postanowiłam, że to będzie taka kolorowanka, ponieważ często jest zarzucane, że och, kolorowanek nie kolorujecie od początku do końca, tylko ciężko Wam w ogóle zrealizować jakiś plan w całości. Trochę światło mi za jasno świeci. Dobra, tu przez to, że jest ta ciemna okładka, to światło będzie troszeczkę wariowało, natomiast tutaj zasłaniam sobie, żeby ten odblask tam nie świecił nam po oczach, ale no postaramy się. Więc to jest taka kolorowanka, którą zaczęłam w styczniu, kolorując na zmianę różne obrazki, nie tak, że od pierwszej strony do ostatniej to ten cały proces, ale chciałam po prostu spróbować jakby zobaczyć, jak będzie wyglądał proces rozwoju mojego kolorowania. I pokażę Wam teraz różne ilustracje, które przez ten rok tutaj pokolorowałam. Tu używałam kredek. Jeżeli dobrze pamiętam, to kolorowałam to w lato. Tutaj używałam kredek i farb, takich szkolnych farb, które miałam do dyspozycji na wakacjach, więc wyszło mi tak kolorowo. Tutaj kilka osób się pyta, dlaczego one są takie smutne, te postacie. No takie są, to jest taki styl w tych kolorowankach. I dlatego. Tu były promarkery. To była jedna z chyba pierwsza albo druga ilustracja w tej książce, które pokolorowałam. Też można zobaczyć, jak zupełnie inaczej już w tej chwili koloruję. A tu słuchajcie, taki szczegół, który chlepnęło mi ze skówki, z markera, jak go otworzyłam. <laughs> No i to trzeba było wymyśleć. To taki przykład, <laughs> że trzeba sobie poradzić. To właśnie te monochromatyczne takie ilustracje. Trochę przybliżę, może to ten kolor będzie inaczej widać. Tu są same, a nie, są też markery troszeczkę i są połączone. O, tu pod spodem widać, ile jest markera, a ile jest również kredek. To była jedna z ilustracji, które bardzo mi się podobały ze względu na tutaj blendowanie kolorów. Tutaj próbowałam tak zrobić, żeby to blendowanie mi się podobało i zadowalające było dla mnie. I jest świecąca korona złota.
Jak i u żabek, jak i u dziewczyny. I też różne takie dodatki i na skrzydełkach. Tutaj mówię, to ćwiczyłam sobie blendowanie. Tutaj trawa mi trochę nie wyszła, bo używałam tutaj kredek akwarelowych, którymi najpierw pokolorowałam stronę, a później próbowałam rozmyć to wodą. I tak średnio mi się podoba, ale jest jak jest. A tutaj próbowałam tutaj urozmaicić tło, uczyłam się trochę takich innego podejścia, żeby wyjść trochę z pudełka, tak, poza ramki. I innych kolorów. To też nie są takie moje oczywiste barwy, których ja używam. Także tu próbowałam innych farb akrylowych. Próbowałam połączyć akrylowe farby również z kredkami. Tutaj próbowałam, zaczęłam też akwarelowymi mazakami, potem to mi nie wyszło i próbowałam z tego wybrnąć. Widzicie, one tak przeciekły tutaj, natomiast też są nieoczywiste dla mnie barwy, połączenie tutaj tego wszystkiego i taka wróżka zamyślona w środku nocy, zapatrzona w gwiazdy mi wyszła. W tych kolorowankach jest cienki bardzo papier i trzeba podkładać zawsze pod spód coś. O tym musiałam zawsze pamiętać, czasami w ostatniej chwili podkładałam. Jak już coś maznałam, przypominało mi się. Tutaj taka jedna z wiosennych wróżek. Też jest na Instagramie. Tutaj z listopadowych, z pająkiem. Same markery tutaj są użyte. Ohuhu. Tutaj nie ma kredkami nic nie dokładałam. Same markery, te cienie. Też próbowałam taki, żeby to był taki kreskówkowy trochę styl pokolorowania, żeby te cienie właśnie mocno się odznaczały, a nie były tak wycieniowane jak kredką. Bo kredką jakoś łatwiej mi wychodziło, a markerem jeszcze nie. Tutaj z dinozaurem, ze smokiem. Tu też połączenie markerów ze złotym pisakiem, który też tutaj ładnie się będzie nam opalizował na tych skrzydełkach. Już wspominałam przy okazji przeglądu tych kolorowanek, że ja planowałam sobie tą serię po prostu uzbierać, bo ona jakoś mi się tak najbardziej spodobała na początku roku i mam tych kolorowanek kilka z tych Misfits. Tutaj jedna z kolorowanek, które też pokazywałam i etap powstawania, i też wykorzystywałam ją akurat do zdjęcia na Instagramie. Także i też tutaj to był chyba jeden z pierwszych, gdzie szukałam inspiracji palet kolorystycznych i później ją tutaj wykorzystywałam.
A to, okej, no dobra, bo miała być na koniec, ale niech będzie. To jest kolorowanka moja ostatnia, którą pokolorowałam teraz w grudniu. Będzie też film na kanale z kolorowania, natomiast dzisiaj mogę pokazać, jak tutaj jest efekt końcowy. Użyte akwarele, użyte kredki Faber-Castell i również na postać użyte na sam spód, na samą bazę markery, promarkery Winsor & Newton i Ohuhu. To jest mój ulubiony chyba kolor włosów w tych kolorowankach. Tutaj to była taka ilustracja, którą zostawiałam na sam koniec, bo chciałam się nauczyć trochę najpierw blendowania. Tutaj zastanawiałam się bardzo, jak pokolorować te błyskawice, żeby one były takie, wiecie, no grom z jasnego nieba. Żeby tutaj to wzburzone morze się odróżniało od nieba, żeby tak zadowolona jestem, jak to wyszło. I zrobiłam to w kolorze odcieniu fioletowym, ponieważ kolor roku w 2022 to jest właśnie odcień fioletu albo niebieskiego, jak to było ładnie powiedziane, najcieplejszy odcień błękitu. Więc z domieszką lekkiej czerwieni. No tak jest pięknie powiedziane, no ale wygląda, po prostu jest odcień fioletowego. Tu była jedna z tylko kredki. To też jedna z pierwszych, która mi się skóra tutaj nie udała, ponieważ mieszałam wszystko tutaj i markery mi się pomieszały z wodą. To totalnie mi tutaj nie podobała się skóra, natomiast no, nauka i krok po kroku do przodu. To było też pokazywałam na Instagramie tą ilustrację i też jest film, jak maluję tło. Pierwsze tło. Takie, gdzie pokazywałam, jak, zobaczcie różnicę. Ta ilustracja, a ta ilustracja. Jak można sobie dojść do pewnych rzeczy, które się chce. Tu moja kolorowanka, takie fosforyzujące grzyby w środku lasu. Dzień urodzin. Kredki, markery i złoty i biały żelopis. Niektóre ilustracje są malowane z taką, wiecie, radością, jakąś większą ochotą. Ta ilustracja też była fajna. Graffiti. Ja lubię graffiti, lubię taki art street, więc jakoś bardzo przyjemnie ta ilustracja. To była jedna z dwóch pierwszych. Tak jak tam na początku była ta ciemna taka dziewczyna na tle księżyca i to była chyba jedna z pierwszych ilustracji w tej książce. Tu zupełnie inaczej pomalowałam niebo.
I użyłam błękitów na tą postać, bo ja lubię błękity. Złota dodałam trochę. Tu też chyba kolorowałam to na art vlogu. I tu jedna z ulubionych moich też kolorowanek. Tutaj ten jednorożec z tym złotem, blendowanie tych włosów, grzywy i ogona. Tutaj ten witraż, który jest na niebie i te dodatkowe chmury namalowane białą farbą. A tak to jest. Marker na niebie, marker na ziemi i postacie są pomalowane kredkami. Jedna też tam z pierwszych ilustracji, ale jakoś wyjątkowo one mi się podobały. I tutaj te opalizujące złoto. I tym miłym akcentem. A ja jeszcze kolorowałam oczywiście swój kalendarz adwentowy, który był dostępny i kolorowaliście go razem ze mną. Bardzo Wam dziękuję. Dziękuję Wam za wspólne chwile, za wspólnie spędzony czas na artystycznych różnych chwilach, na artystycznym tworzeniu i relaksowaniu się właśnie przy takich wspaniałych czynnościach, dodawaniu trochę kolorów rzeczywistości. I w tym miejscu chciałabym Wam podziękować za wspólne chwile, za cały rok wspólnego kolorowania, artystycznych różnych poczynań. Dziękuję, jestem bardzo wdzięczna za ten wspólnie spędzony czas i chciałabym Wam na przyszły rok życzyć wszystkiego dobrego, koloru jak najwięcej, barwy. Fioletowa barwa zaproponowana przez Instytut Pantone ma symbolizować odważne zmiany, trochę optymizmu i takiej nowej, świeżej energii. Miejmy nadzieję, że to się sprawdzi i także tym akcentem dziękuję raz jeszcze i zapraszam w przyszłym roku na kolejny film. Cześć!